Którą byś chciał mieć grę?
Eee, Breaking Point.
A ja w sumie najbardziej bym chciała Shark Bite.
Eee! O Boże, dobra, no to takim razie rozpoczynamy. siedem razy wciskam, uwaga. Dobra, siedem razy. Kurde, to gówno się włączyło, dobra.
Ty to wybrałeś.
Tak, to jest taka nowa gra, jeszcze ją razem nie graliśmy nigdy, ale po prostu trzeba przetrwać przed bombami. Bomby spadają z nieba.
Super Bomb Survival?
Super Bomb Survival. Dobra, i tu zobacz, jest taka, tu jest taka wyrzutnia, w której wejdziesz, to koniec będzie. Zróbmy to.
Hm.
<laughs> Jesteśmy w grze i tutaj trzeba po prostu uważać, żeby bomby nie spadały na nas. Żebyśmy przetrwali po prostu. A gdzie jest ta bomba Zuzia?
Bombas?
Bumbas. Idę do Zuzi, żeby być razem obok niej. Ale tu Zuzia, jak ci wleci bomba, to koniec.
Ale ona nie wleci. Czy da się bić?
Ja mam taką moc, bo tu można moce kupować. <laughs>
A ty w tę grę jesteś zaawansowany, widzę.
Zaawansowane? Nie, tak można powiedzieć trochę w sumie. <laughs> Ja będę się tutaj trzymać blisko Zuzi, żeby ten film był ciekawy. O, tu widzisz, monety spadają.
Tam są bomby.
Weź sobie monetę podnieść tutaj.
Dobrze.
Bo jest fajne.
Tam jest bomba, uważaj.
Tak, tak, uważaj. Tu różne bomby robią różne rzeczy, więc wiesz, niektóre są fajne. Ja tutaj ze Zuzią idę.
<gasps>
Co tu się dzieje?
Jest dużo bomb.
Nie, nie ma tu nic. Co ty tu pitolisz? Nie ma tu nic. O! Zuzia dostała, czy nie?
Tak.
Ja, ja dostałem. Gdzie ona jest, ta Zuzia? Jezu, Zuzia, ja zaraz umrę chyba. Gdzie jest?
One coraz więcej ich jest.
No tak, kurde.
Ja chyba będę teraz uciekać.
Bumba. No to zawsze to się ucieka w tej grze. Gdzie jesteś?
Ale ja też.
Ona tutaj do mnie.
Mm-mm.
Mm-mm. <laughs>
Czemu niektóre bomby są w kształcie owoców?
No niektóre, tu, tu jest wiele bomb dziwnych, no. Tyle ci mogę powiedzieć. Nie trafiłem w ciebie. Tak się nie robi, Zuzia. W to niebieskie nie wpadł, bo tu możesz umrzeć w tym.
Okej. A co to?
Gdzie ta Zuzia jest?
<gasps> O!
Wow, gdzie ta Zuzia jest?
Nie.
Czy, gdzie ta Zuzia jest? Ona umarła?
Nie.
Ach, tu jest, dobra. <laughs> Już jej nie ma.
Ej, ej, Bibson.
<laughs> Gibson. Co gitara tu jest? <laughs> Siema.
Gibi.
Gibi. Jill.
Gibi.
Jill. Gibson, chodź teraz chwilę do mnie. No nie trafiłem.
Dostałem jakąś, dostałem jakąś dobrą bombę.
Nie, bo tu można po prostu się leczyć nawzajem, jak wiesz, jak jesteś dobry.
<gasps> Udało się?
Wygrało, wygraliśmy.
Wygrało.
<laughs>
Ja chcę, żeby następnej rund y, intensity była duża.
E, to możemy iść na taki serwer, co jest tylko piątka. To chodź tutaj, do, tu jest taka, tu jest taka winda, chodź.
To się wybiera?
I tej windzie można wybrać tylko poziom trudności pięć. No chodź tutaj!
Wołtuj na Trench Warfare.
Chodź tutaj!
Ale ja chcę tu zostać.
No nie no, Zuzia, no poziom trudności trudny.
A.
Tu jest taka winda, szybko.
Gdzie?
No bumba, chodź tutaj. I tu jest taka winda, zobacz. No nie, no już się zaczęła gra.
A. Ale bo on za tobą.
E, nie, wolna byłaś. O, teraz jest w miarę trudne.
Chodź, przewracajmy drzewa, szybko.
Przewróć siebie lepiej. <laughs> Ej, bomby tu są, uważaj.
No wiem, że są tu bomby.
<laughs>
Czemu ludzie rzucają tymi bombami w mnie?
No tu można robić różne rzeczy, można się bić nawzajem, nie, nie trzeba.
<laughs> Powiedziałam w mnie.
Uważaj, bo to czerwone cię może pobić. Na przykład mnie teraz to pobiło. Jezus, uważaj!
A, to wszystko za
Kurde!
Ta gra jest ciężka.
Ej, uważaj!
Meteoryty.
Meteoryty, ale one są w miarę łatwe. Uważaj, bo to jest powoduje, że tańczysz. Jezus! Gdzie jesteś?
Ja chcę tańczyć.
Nie, to cię wywali w powietrze po prostu.
Nixon, uważaj!
Gdzie jesteś? O nie! Jestem zamrożony! O, już nie. Gdzie jesteś? <laughs> Mam chyba invincibility czy coś.
Invisibility?
Gdzie jesteś?
Tutaj. O nie!
O nie! Nie! Wstawaj szybko!
Nie!
Wstawaj!
Czemu mnie bijesz?
<laughs>
Bijesz i ja będę się dziwić, że umieram.
Bo to czerwone cię parzy, uważaj. Giry cię parzy.
No bo to po co mnie tam wywala?
<laughs> Sorry, man.
No Mikołaj, no przestań!
<laughs> Ej, no Zuzia!
Nie mogę.
To jest...
Ja nie miałam takiego skoku, żeby się wydostać stąd!
No i o to chodzi.
Stópki mi skaczą, jak to robisz?
Stopki mi skaczą? O, cześć! Uważaj! No nie, no co się stało ze mną? Aha, ty tu w kącie jesteś.
Tutaj będzie dobrze.
Regeneruję się jeszcze tam, on zaraz się tu trafię. <laughs> To, to lawa ona wpadła! Widzowie! Wepchnąłem ją do lawy! No to ja też się do lawy wepchnę, bo to inaczej będzie. A nie, bo ja mam jeszcze invincibility mam, dobra. No czemu nic nie mówisz, Zuzia?
Maszerując trend.
No przecież ty umarłaś.
Nie wiem. Okej.
O, mamy poziom znowu cztery pięć. Nieźle. Gdzie ta Zuzia pumba jest?
Chcę ją trafić.
Zostaw mnie.
<laughs> Ej, no widzowie, wiecie, gdzie ona jest? Ona się gdzieś ukrywa. Ewi- ona się...
Bomba!
Bomba! Ona się ewidentnie gdzieś ukrywa przede mną. Gdzie ona jest? A, już ją widzę, dobra, już ją zauważyłem. To jest taki hide and seek. Ona się...
No przed tobą trzeba uciekać, bo ty mnie bijesz.
<laughs> Że jeszcze ujęła nieźle. Ty mnie bijesz! Mówię. Przed tą trzeba uciekał, ty mnie bijesz!
Ja, to była jakaś, jakaś mrożąca bomba.
Mrożonka.
To była jakaś mrożąca krew w żyłach.
<laughs> To była mrożonka. Trafiłem cię czy kogoś innego?
Kogoś innego chyba.
Kurde, chciałem ciebie. To była mrożonka po prostu. O nie, o nie, tu lawa jest, Jezus. Jezu, gdzie ona jest? Bo chcę ją trafić, gdzie ona jest? Tu jest.
Ja teraz sobie stoję, stoję sobie w dobrym miejscu.
Dobrze.
Ej, serio. <gasps> Czemu to robisz?
Sorry, ale chciałem... Ja, nie, ja cię nie, ja nie, nie, nie pcham cię w różne miejsca złe, tylko dobre.
Kłamiesz.
<laughs> Nie, no ja tylko plaskacza ci tylko chcę dać.
No zostaw mnie, bo ja potem przywracam. Jak ja ci mogę dać plaskacza?
<laughs> Przewracam się?
Też chcę ci dać.
No to musisz skautować, znaczy gacza jakby taka.
Umarłam!
Jak? Gdzie? Kiedy?
Znowu mnie bijesz cały czas i umieram.
<laughs> Przepraszam, ale to nie była moja wina teraz. Ja tu może znajdę twoją tą grób, bo tu się groby pojawiają, jak ubiegasz. Gdzie jest duży grób?
Ja widziałam gdzieś, był do góry gdzieś.
Widzicie, widzowie? Tu jest.
O,
Widzowie, widzicie to?
<laughs> Jak uderzył.
Uderzyłem w tego groba.
Ej, weź go gdzieś przełóż.
Ej! piętnaście H P zaraz tu obok jej.
Weź go włóż do lawy. Włóż go do lawy.
Dobra, dobra. A!
<laughs>
<laughs> Umarliśmy.
Umarliśmy obok siebie.
Tak, wspólnie umarliśmy, dobra. No to widzowie, jesteśmy kwita, no.
Dobra. Idziemy teraz kolejną grę wybierać. Jak wam się podobało, to możemy kiedyś jeszcze w to zagrać.
I to zrobimy. Dobra, widzowie, no to teraz zapraszamy na kolejne.